Top dziesięć postaci złych z DreamSMP. Numer dziesięć. Demon Init. tommyinnit, kiedy został zgnębiony na Twitterze, zaczerpnął ciemną moc w swojej duszy i stał się demonem. Ciągnął go diabeł do piekła i sprawił, że stał się super demonem i nadał mu nazwę Demon Init. I teraz chillują razem z Emi Blade i jayschlatt.
Numer dziewięć. Emi Blade. Technoblade po wielu kancelach na Twitterze, spowodowanych jego starymi tweetami z Hitlerem, poczuł, że musi stać się zły.
Numer osiem. jayschlatt. jayschlatt po swoich licznych filmach, które były edgy i po licznym wyzywaniu Dream fanów i po licznym byciu edgy, pomyślał, że koniec z byciem dobrym chłopcem i stał się bad guyem. Nie zmienił swojej nazwy, bo nie potrzebował. jayschlatt zaczerpnął ciemną moc swojej duszy i stał się demonem, <laughs> jak Demon Init, poprzednio znany jako tommyinnit. Jednak jayschlatt nie zmienił swojej nazwy.
Numer siedem. Chicken z DreamSMP. Chicken z DreamSMP po byciu zabitym wiele razy postanowił stać się człowiekiem. Chicken po zaczerpnięciu czarnej mocy ze swojej duszy <laughs> stał się Chickenem.
Numer sześć. Chucken dwa. Po tym jak Chicken został zamieniony w Chuckena poprzez zaczerpnięcie ciemnej mocy ze swojej duszy, Chucken dwa dostał ogona i kocich uszu. Stał się zły i dlatego ma taką czerwoną buzię, jak demon. Niczym Demon Init i jayschlatt. A później... <laughs> A... Nie, nie chcę już o nim mówić, proszę.
Numer piąty. T N T z Minecrafta. Po byciu wysadzonym wiele razy na DreamSMP, T N T postanowiło zaczerpnąć ciemną moc ze swojej duszy, zamieniając się w Whitty'ego i Jay z F N F-a.
Jay postanowiła zrobić własną animację, gdzie jest w F N F. Nie możemy się doczekać od owej animacji. Numer cztery. Panowie z, ze zdjęcia jaywastaken. Ci panowie patrzą się w ekran. Po zaczerpnięciu z ciemnej mocy ze swojej duszy, jaywastaken wzięła ich i dała ich na swój kanał, na s-, kartę społeczności.
Numer trzeci. Technoblade. Nie, nie ten prawdziwy. Wiek dwadzieścia jeden. Wzrost jeden osiem trzy centymetry.
Zainteresowania. Mordowanie.
Technoblade, po tym jak za- zaczerpnął ciemną siłę ze swojej duszy, postanowił, że będzie zły.
Numer drugi. Dream. Po byciu wyzywanym cheaterem, Dream nie mógł się pozbierać. Chociaż nikomu nie szkodził, psychicznie ani fizycznie, po prostu nikt już nie lubił Dreama. Wtedy spotkał on JayWasTaken. Była to niestety jej zła wersja, która wpłynęła mocno na Dreama i zaczął po prostu się zmieniać. W taki oto sposób... Znowu zapomniałem. Dream po poznaniu JayWasTaken zaczął się zmieniać. Na lepsze. Teraz już naprawdę zaczął cheatować jako Evil Dream. Również jednym z defektów poznania Jay były jego, no, dosyć duże barki.
Numer jeden. Najbardziej zła postać w uniwersum JayWasTakenSMP. Evil JayWasTaken. Evil JayWasTaken stała się Evil JayWasTaken, kiedy JayWasTaken poznała Dreama. Pofarbowała wtedy włosy na czarno i zafarbowała sobie gałkę oczną. Nie było to dobrym <laughs> posunięciem, bo stała się ślepa. Założyła czarną bluzę i dalej ma swoją maskę. Maskę wcale nie skopiowaną od innego. Evil JayWasTaken leży sobie na łóżku i patrzy sobie na swoją następną ofiarę, słuchając muzyki <laughs> i mając przy tym na sobie bluzę Dreama. Patrzy się na ofiarę. Ta ofiara nie chce. Evil JayWasTaken ma umiejętność, że potrafi wyciągnąć swoją rękę z ekranu i złapać cię za szyję i ją od razu złamać. Zaczyna wtedy spływać po twoich ścianach hiperrealistyczna krew. Kiedy JayWasTaken robi to swoją super umiejętność, wybucha ci cały dom. JayWasTaken to najlepsza postać w DreamSMP. I statystyki są nieznane, bo JayWasTaken jest zbyt fajna, żeby podawać swoje statystyki. A tutaj widzimy JayWasTaken w formie Evil JayWasTaken. Uśmiecha się, bo patrzy na swoją następną ofiarę, którą jestem ja, bo patrzę się teraz na nią, a ona patrzy się na mnie. Chłopaki, pomóżcie mi, Evil JayWasTaken mnie złapie zaraz. Dziękuję za oglądanie.
Jeżeli chcecie kolejny odcinek z tej serii top dziesięć najlepszych postaci z Fury DreamSMP, zostawcie łapkę w górę i subika. Widzimy się w następnym odcinku.